Czarnków Trzcianka.
Już od 15 lat działa Stowarzyszenie Gmin i Powiatów Nadnoteckich. Zrzeszone w stowarzyszeniu samorządy spotkały się w Gębiczynie, aby uczcić ten kryształowy jubileusz. Na uroczyste spotkanie zaproszono nie tylko samorządowców, ale i inne podmioty, z którymi stowarzyszenie współpracuje od wielu lat. Do stowarzyszenia należy 18 gmin oraz powiat pilski, natomiast działania stowarzyszenia prowadzone są na terenie trzech województw: wielkopolskiego, kujawsko- i zachodniopomorskiego. Zdaniem samorządu wojewódzkiego 15 lat stowarzyszenia to wyjątkowa okazja, żeby uhonorować dobre porozumienie samorządów.
Dobre porozumienie, które doprowadziło do całkiem efektywnych realizacji projektów z użyciem środków Unii Europejskiej.
Spotkanie było okazją do podsumowania 15-letniej działalności stowarzyszenia. Zdaniem jego członków najważniejszą inicjatywą była realizacja projektu pod nazwą Ochrona wód zlewni rzeki Noteć. Wartość umów realizowanych w ramach tego projektu wyniosła prawie 80 milionów złotych, a dofinansowanie unijne to ponad 40 milionów. Dzięki temu projektowi wybudowano 140 km sieci kanalizacji sanitarnej, do której podłączono około 12 tysięcy mieszkańców. Wśród realizowanych przez stowarzyszenie projektów znalazły się również takie jak Dobry i Przyjazny Urząd, drogi alternatywnego transportu w subregionie pilskim czy przeciwdziałanie wykluczeniu cyfrowemu w gminach Czarnków, Lubasz, Drawsko, Miasteczko Krajeńskie i Piła.